Chyba rwa kulszowa, ale uważaj, podniosę ci teraz jedną nogę, żeby się upewnić.
Ani msiała!
Tak. Rwa jak nic.
I co teraz?
Co, co dalej? A, coś byś chciał wiedzieć. Rwa kulszowa rokuje bardzo dobrze. Za miesiąc, dwa nie powinno być śladu.
Dwa miesiące? Ała.
No, by szybciej, ale jak potrwa dwa miesiące, to powinieneś zgłosić się do lekarza.
Przecież ty jesteś lekarzem. Dobra, przepisz mi na razie coś przeciwbólowego i tyle. Co, co o, o co chodzi?
Nie ma za bardzo dowodów na to, że jakieś lekarstwo działa lepiej niż placebo. No, może trochę silne opioidy, ale szprycowanie się przez tak długi czas silnymi lekami, które słabo działają, to już naprawdę pierwszy krok do uzależnienia.
To nie zamierzasz mi nic przepisać? To po co ja cię poprosiłem o pomoc?
Jak to po co? No tak zawsze, żebym potwierdził to, co i tak sam podejrzewałeś i żebym powiedział, że nic się nie da z tym zrobić.